Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Strzelca na walentynki dwa tysiące dwudziestego roku. Rozkład zrobiłam z talii Illuminati i nazywa się Kielich. I tak, pozycja pierwsza, pozycja co zawiera kielich waszego partnera, mamy dziesięć buław. Co zawiera wasz kielich? Mamy kochanków. Co partner wnosi do relacji? Mamy asa buław. Co wy wnosicie do relacji? pięć denarów. Węzeł związku, jego problemy, trudności, pięć kielichów. Jak je pokonać? Trzy kielichy. Co należy zrobić? Karta rada, sześć mieczy. I zaczynamy od Was. Co zawiera Wasz kielich? Macie tutaj, pokazujecie się jako kochankowie. Karta mówi o różnych romantycznych zdarzeniach i też może ta karta wskazywać na jakieś nieformalne związki, na fascynację, na fascynację, na pożądanie. Może po prostu w ostatnim czasie poznaliście kogoś, kogoś, kto Was bardzo zafascynował. Może po prostu zawrócił Wam w głowie. Natomiast Wasz partner <clears throat> pokazuje się tutaj jako dziesiątka buław. Dziesięć buław mówi o pewnym takim już zniechęceniu. Partner może być zniechęcony, zmęczony sprawami związanymi właśnie tutaj z Wami. Może po prostu on coś czuć, może to go właśnie przytłaczać. Natomiast co Wy wnosicie do związku, do relacji? Mamy tutaj pięć, pięć denarów. Pięć denarów. Karta jest sygnałem, że czegoś może Wam w tym związku po prostu brakować. Związek może nie jest do końca, nie jest do, do końca spełniony.
Może macie po prostu różne potrzeby i oczekiwania. Może też właśnie mówić o braku zrozumienia. Natomiast wasz partner, co partner wnosi do związku, zgoła odmienna jest tutaj energia. Partner tutaj ma asa buław, może oznaczać właśnie większe zaangażowanie partnera w związek. Może mieć nowe pomysły i chęć taką. Większą może wykazywać aktywność i działanie właśnie w kierunku ulepszenia życia uczuciowego. No ważne jest, jak wy na to właśnie będziecie patrzeć, ponieważ mimo to, że jest mu ciężko, no jednak <clears throat> stara się z siebie jeszcze wykrzesać coś i po prostu no, widać, że tutaj jakby walczy o ten związek. Natomiast węzeł związku, jego problemy, trudności, pokazuje się tutaj pięć kielichów. Może oznaczać skomplikowany właśnie związek uczuciowy. Może też oznaczać zamknięcie pewnego etapu w życiu. Po prostu no, porażkę taką uczuciową. Może po prostu <clears throat> to niezrozumienie, to mijanie się może już może trwać od dłuższego czasu. I po prostu w momencie, kiedy poznaliście kogoś, no może dopiero teraz ten partner się na przykład otrząs-, ostrząsnął się i właśnie no, stara się ratować na przykład ten związek. Oczywiście, tak jak mówiłam wcześniej, no myślę, że to y, nielicznych y, zodiakalnych strzelców będzie dotyczyło. Ale myślę, że było potrzebne akurat to czytanie tej grupie i dlatego pokazała się właśnie ta, a nie inna energia. Natomiast jak, jak je pokonać? No te problemy, no to tutaj można, tutaj te trzy, trzy kielichy mogą mówić też o zmianie otoczenia. <clears throat> Żeby wyjść do ludzi, zmienić otoczenie, otworzyć się na nowe jakieś znajomości. Może to spowoduje, że po prostu no, zapomnicie po, o, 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 tej, o tej osobie. A może no, wręcz odwrotnie, może będzie po prostu trzeba stawić czoła tej sytuacji.
Natomiast tutaj jako karta rada, co należy zrobić, mamy szóstkę mieczy. Sześć mieczy radzi, aby człowiek miał świadomość, że sam sprawia kontrolę nad swoim życiem. I to, jaką właśnie podejmiecie decyzję, to właśnie zależy już tylko od Was. Czy dacie szansę temu związkowi, czy nie. No to myślę, że będzie trzeba właśnie w spokoju, w takim wyciszeniu zastanowić się, czy ten związek jeszcze rokuje i warto po prostu w niego inwestować, czy po prostu no, odejść na te spokojniejsze wody i przesunąć się. No tak jak mówię, no partner jest tutaj gotowy współpracować, mimo to, że jest mu ciężko. No wy musicie po prostu, yy, będzie tutaj taka potrzeba podjęcia jakiejś decyzji i dokonania yy, wyboru. Yy, Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!